Trzy małe świnki. Dawno, dawno temu były sobie trzy świnki. Pewnego dnia zostawiły rodziców i wyruszyły w wielki świat. Całe lato wędrowały po lesie, łące, bawiły się i weseliły w najlepsze. Trudno było znaleźć milsze stworzenia niż one, więc wszyscy za nimi po prostu przepadali. Gdzie tylko się pojawiły, wszędzie serdecznie je przyjmowano. Jednak nadeszła w końcu jesień, a wraz z nią zaczęły się deszcze. Świnki uznały, że już pora wreszcie pomyśleć o domu z prawdziwego zdarzenia. Radę nie radę postanowiły, że dość już beztroskiej zabawy i muszą zabrać się do pracy. Po naradzie zdecydowały, że zbudują trzy domki. Świnka, która była najbardziej leniwa, uznała, że zrobi sobie chatkę ze słomy. E, zajmie mi to najwyżej jeden dzień, stwierdziła z zadowoleniem. Ale twoja chatka będzie za słaba, krytykowały je pozostałe świnki. Druga świnka, trochę mniej leniwa niż pierwsza, wybrała się do lasu na poszukiwanie desek i patyków i przez cały dzień stukała, pukała i wbijała gwoździe. Ale trzeciej śwince nie podobał się także domek drewniany. Tak się domu nie buduje, powiedziała. Trzeba mieć czas, cierpliwość i ciężko, uczciwie pracować, żeby dom był solidny i oparł się wichurom, nie przepuszczał deszczu i śniegu, a co najważniejsze, żeby chronił nas przed wilkami. Dni mijały i dom najrozsądniejszej świnki rósł cegiełka po cegielce. Od czasu do czasu dwie pozostałe świnki przychodziły popatrzeć. Co ty tak ciężko pracujesz? Podśmiewywały się. Dlaczego nie przyjdziesz pobawić się z nami? Najpierw skończę budować porządny i solidny dom. Wtedy wyjdę się pobawić. Nie będę nierozsądna jak wy. Ten się śmieje, kto się śmieje ostatni. Chwilę później zauważyły w pobliżu ślady wielkiego wilka. Przestraszyły się i w nogi uciekły do swoich domków. Wkrótce wilk dotarł do słomianej chatki świnki, która była najbardziej leniwa.
Wychodź, rozkazał basem i ślina napłynęła mu do buźki. Chcę z tobą porozmawiać. Nie, wolę zostać tu, gdzie jestem, zakwiczała cichutko świnka. Wobec tego zmuszę cię, żebyś wyszła, warknął wilk ze złością i nabrał powietrza w płuca. Z całej siły dmuchnął w domek. Potężny podmuch wiatru zmiótł słomianą chatkę. Wilk, szczęśliwy z tego, co zrobił, nawet nie zauważył, że malutka świnka popędziła prosto do drewnianego domku drugiej świnki. Ale gdy to zauważył, wpadł we wściekłość. Wracaj, ryczał, goniąc za nią. Ale ta świneczka już wpadła do drewnianej chatki, gdzie druga świnka trzęsła się ze strachu jak liść na wietrze. Mam nadzieję, że mój domek wytrzyma, choć podeprzemy drzwi, żeby wilk nie mógł dostać się do środka. Zły wilk usłyszał te słowa, stał już pod drzwiami. Otwierajcie, otwierajcie, ja chcę tylko z wami porozła- porozmawiać, kłamał. Wystraszone świnki mocno podpierały drzwi, ale zły wilk zebrał wszystkie siły i potężnie dmuchnął. Wtedy domek się rozpadł, jakby był z kart, a dwie świnki rzuciły się do ucieczki. Szczęściem najmądrzejsza świnka widziała to wszystko z okna swojego murowanego domku, więc prędko wpuściła zasapane uciekinierki. W ostatniej chwili wilk już walił w drzwi z wściekłością. Tym razem nie był pewny swego. Chatka sprawiała wrażenie solidniejszej niż te wcześniejsze. Dmuchnął raz, dmuchnął drugi i trzeci, ale wszystko na nic. Domek nawet nie drgnął. Trzy świnki śledziły każdy ruch drapieżnika, ale teraz bały się już troszkę mniej. Wreszcie wyczerpany wilk zdecydował się na jedną ze swoich sztuczek. Wlazł po drabinie na dach i zajrzał do domku przez komin. Już oblizywał się na samą myśl o obiedzie. Lecz najmądrzejsza świnka zobaczyła, co się święci. Szybciutko rozpalmy ogień w piecu, szybko!
Wilk do pasa tkwił już w kominie. Jednak wahał się nieco, czy zsunąć się dalej w ciemny otwór. Hmm, będzie mi trudno, myślał głośno. Umieram z głodu. Spróbuję mimo wszystko zsunąć się do środka. Lecz cóż to? Co tak parzy? Osłupiałe wilczysko wylądowało prosto w ogniu. Płomienie zaczęły mu lizać jego sierść, a ogon płonął niczym pochodnia. Nigdy już nigdy nie opuszczę się w dół komina! Skowyczył wilk, próbując ugasić płonący ogon. Wtem uszczęśliwione świnki zaczęły śpiewać i tańczyć wokół domu. Złe wilczysko już nie wróci i jeszcze tego samego dnia leniwe świnki zabrały się ochoczo do pracy. Wkrótce wybudowały dwa nowe murowane domki, a wilk co prawda wrócił tam jeszcze kiedyś, ale gdy spostrzegł trzy kominy i solidne ściany, przypomniał sobie, jak okropnie boli płonący ogień i już na zawsze opuścił te strony. Najmądrzejsza świnka, ponieważ wreszcie czuła się bezpieczna, zawołała radośnie do pozostałych. Koniec pracy, dalej do zabawy!